Yo, siemano, z tej strony Norbix i piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Briankiem, a jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to subika. No, albo nie, po prostu zostawcie wszystko. Subika, łapkę w górę, jeżeli chcecie, a jeżeli nie, to napiszcie komentarz, że nie chcecie. No, a właśnie dzisiejszy odcinek już będzie czwartym odcinkiem, więc myślę, że fajnie. No i tyle.
Tak, będzie.
Słuchajcie, ogólnie chciałbym wam opowiedzieć o naszej willi, bo w ostatnim odcinku była budowana, a teraz już jest zbudowana. Chodź, Brianek, zaraz nam poopowiadasz o basenie, ale najpierw musimy tutaj pokazać, co my tutaj mamy. Mamy tutaj książeczkę, lepsze miejsce na uczenie Brianka. Tutaj on zawsze sobie coś czyta. Tutaj mamy od razu windę, chodź Brianek.
Nie, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
No i zobaczcie sami. Tutaj mamy balkonik, można go otworzyć. Mamy tutaj krzesełko, ładny widok. Tutaj po prostu Brianek najprawdopodobniej będzie chillował na wakacje. Oczywiście tam jest z poprzedniego odcinka nasza fura. No nie, Brianek ostatnio mnie w niej nie poznał, co dosyć śmieszne. Ogólnie jak na razie śpimy razem, ale też coś myślałem, żeby po prostu... Mm,
Nie! Chodź tata, chodź, tata, chodź. Tutaj twój pokój, a wiesz gdzie jest mój?
gdzie?
Na samy dół, chodź na samy dół.
A, bo tutaj jest na samym dole. A, a poczekaj, bo ja nawet nie wiedziałem, że...
Ale to nie razem, bo tutaj może każdy spać, bo tu jest aż trzy łóżka i sześć osób i komputer mój.
No, bo oczywiście musiałem przenieść Briankowi komputer z poprzedniego mieszkania, bo jeżeli bym nie przyniósł, to bym przecież mnie zabił.
Uuu.
Ej, nie, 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 nie patrz na moje konto, bo tutaj nie można to patrzeć. Pograj sobie w Robloxa tutaj czy w coś. No i dobra, zostawię tutaj na chwilę Brian.
O! Tata dużo zarabia.
No, bo widzę, właśnie dzisiaj pokażę wam moją pracę, ale ogólnie mm, tutaj właśnie Brianek sypia na weekendy, bo w inne dni mu tutaj właśnie nie pozwalam tutaj na tych materacach przy bajeczce jakiejś, tylko właśnie mu pozwalam tutaj spać, a ja śpię na górze. Żeby właśnie on się wysypiał na właśnie...
Nie, tutaj na dole, tutaj na dole to to jest miejsce dla moich przyjaciół, jeżeli przyjdą do mnie na nockę.
No, najprawdopodobniej zawsze przychodzą na weekend, ale teraz jest środek tygodnia, więc no niestety nie przychodzą. No i dobrze, to tyle. Tutaj jeszcze, tutaj wszystkie właśnie Brianka są książeczki. Brianek, wstajemy, wstajemy, wstajemy! Widzicie, jak dużo ma Brianek książek? Nie pozwolił mi żadnej książeczki wyrzucić, nawet z dzieciństwa, więc dobra, lecimy dalej. Na najwyższe piętro teraz trzeba pokazać e, widzom. Zobaczcie sami, tutaj mamy taką skromniutką łazienkę, tutaj toaletka, wan, e, wanna e, dla Brianka, ja się oczywiście kąpię pod prysznicem.
Tata, nie
Dobrze, nie patrzę, już, już, już. Tutaj ogólnie, ogólnie to ja tutaj śpię.
Nie patrz na się.
No tutaj ja nie potrzebuję, bo ja sobie zawsze zasypiam przy telefonie. E, Brianek, nic nie słyszałeś. E, dobra.
Co?
E, nic, nic. Tutaj mamy ogólnie piekarnik. E, znaczy, nie, tak, dobrze mówię, tutaj mamy piekarnik. Tutaj mamy zmywarkę, tutaj mamy lodówkę, ale Brianek nie. E, Coca-Colę dost- e, już jest po szkole, więc Brianek... Ej, Brianek, gdzie ty się chowasz?
Pomóż!
Wychodź, Brianek! Brianek, wychodź! Brianek!
Nie.
Dobra, zostawimy tutaj Brianka jak chce. Tutaj mamy y, mikrofalówkę. I mamy dużo tutaj szafek, mamy takie, y, tutaj właśnie stoją takie owo... Dobrze, pozwalam ci, jedno może wypić. Tutaj mamy owocki, które stoją właśnie dla Brianka, jeżeli zgłodnieje, a ja jestem w pracy, to żeby...
Wezmę czekoladę, którą mnie nie pozwalasz.
No, no, nie pozwalam ci, ale dzisiaj możesz sobie zjeść wyjątkowy dzień.
Ale to jest najbardziej niezdrowa na świecie.
Jak najbardziej niezdrowa, to Rizis.
Najbardziej niezdrowa.
Dobra, Brian, już nie wymyślaj.
pięćset tysięcy kalorii. Ja już jestem gruby.
Tak, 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 no. Wiadomo. No i dobra, so...
Zamykam się na balkonie. O!
już zamykamy balkonik. No i dobra, chodź Braj, e, tutaj zostań Brianek, idź sobie pograj, a ja widzowie muszę pojechać do właśnie mojego szefa, właśnie, e, znaczy pokazać wam moją pracę. Tak, jeszcze łapki trzeba umyć. W ogóle możecie napisać y, mój garnitur tak w skali od jeden do dziesięciu. Dobra, myjemy sobie łapki. I teraz nie patrzcie, bo muszę się załatwić. Dobra, potem też trzeba umyć re- Yy, dobra, to jedziemy do szefa. No, dzień dobry, proszę pana. Ja tutaj w rozmowie o pracy przyszedłem.
Dzień dobry, pan, pan, e, więc tak, pan ma do zapłaty za swój dom kilka tysięcy złotych miesięcznie.
No. Y, y, a dokładnie tak?
Mm, dokładnie, to już sprawdzam. Dokładnie, czekaj, czekaj, tylko proszę pana, muszę znaleźć swoją karteczkę tutaj pod biurkiem. Szukam. Mm, już tutaj dokumenty, takie, o, mam, dobra. To jest karteczka pana, e, nazwisko?
Y, kwiecień.
Dobra. Wiecie, e, dokładnie do zapłaty to masz sześć tysięcy złotych. Dom e, miesięcznie.
Ale to się nie liczy z...
I możemy porozmawiać.
Ale proszę pana, to się nie liczy z prądem. Za prąd będę musiał samemu i za internet płacić.
Mm, Jest, wa- jest właśnie promocja, y, za wszystko razem to kosztuje tylko dodatkowe dwieście złotych.
Tylko? Nie, no to, to jak...
sześć tysięcy złotych.
sześć tysięcy dwieście.
No to to prawie jak za darmo. To ja, to ja płacę od razu za rok, proszę bardzo.
Mm, ale to tylko na miesiąc.
O, to szkoda. No to proszę bardzo tutaj.
Chyba. Więc no, więc no i pan jeszcze do rozmowy o pracy. Mm, pan będzie zarabiał dokładnie miesięcznie. Um, pan zarabia dokładnie osiem tysięcy miesięcznie, gdzie sześć tysięcy, tak, tak, gdzie sześć tysięcy, gdzie sześć tysięcy pięćset musi płacić miesięcznie, ale teraz masz promocję trzysta złotych, więc sześć tysięcy pięćset miesięcznie musi pan dodać, a tysiąc pięćset ci zostanie na jedzenie i rodzinę i tak dalej.
Tylko? Okej, myślę, że to jest dobre, ale y, a może jeszcze, a jak będę dobre, dobrze pracował, to będę miał jakąś premię czy coś?
Będzie taka podwyżka, może tak sto złotych, sto pięćdziesiąt.
Okej, to ja przykładam kartę.
Dobra. Zobaczymy, czy poszło. Poszło.
Dobrze, to dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Dobrze, dzieci, wyciągamy y, tutaj. Ja jestem na zastępstwie od polskiego i powiedzcie, co robicie na takiej przeciętnej lekcji.
Ale proszę pana, to jest, dzisiaj mamy matematykę i to sala matematyki.
Y, no widzicie, ja pierwszy raz na zastępstwie, y, więc ja nie ogarnąłem, ale co robicie mniej więcej na lekcji?
E, dzisiaj no to mamy lekcję tutaj matematyki, musimy się uczyć już liczyć wyżej niż dziesięciu.
No dobrze, no to pierwszy taki przykład, kto by chciał do tablicy, tak myślę, tak na początek, yy, fu, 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 no niech będzie tyle. Yy, fu, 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 no tyle myślę, że może być. Proszę bardzo, taki prosty przykład. Yy, kto pierwszy do tablicy?
Ja!
Dobra, Janek, proszę bardzo, rozwiąż ten przykład.
Ale to pana ciężkie, ja jedynie umiem cztery dodać trzy na przykład lub coś innego. Myślę, że... A, już wiem.
No.
dwanaście.
No niestety źle.
Eee, Głupia lekcja.
No to może coś prostszego. Może taki przykład y, będzie dla was.
No to niech Julia teraz pójdzie.
No właśnie, może ktoś inny by chciał do tablicy.
Ja mam, mam pytanie, mogę iść do toalety?
Możesz leć. No.
Ja mogę iść do tablicy.
No to Julia, idź do tablicy.
Um, ile to będzie? Um,
Ja, ja chyba wiem.
Myślę, że tyle.
No niestety nie, siadaj.
Ja wiem! Ja wiem!
No.
dwanaście odjąć pięć równa się tyle, ile mam latek.
Brawo, Brajanek! Piąteczka dla ciebie za lekcję. Tutaj nawet masz to napisane, żebyś mógł się tacie pochwalić.
Wiem.
No a teraz może dajmy na to taki trochę trudniejszy przykład jak dla was. No może nie trudniejszy, ale taki chciałbym zobaczyć, czy nie macie problemów z poprzednim tematem, z matematyki. Proszę bardzo. Kto do tablicy?
Ja! Ja!
Julia, ty już byłaś, Zuzia do tablicy.
A.
A ty, Zuzia, co tak cicho? Rozwiązuj, rozwiązujesz?
No już, już liczę. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
No.
Myślę, że tyle.
No, dokładnie tak! Brawo! Dobra, teraz może coś dla Brianka. Taki prosty przykład bym dał.
Ale ja chcę dla Julii, bo Julia, Julia nie dostała nadal piąteczki.
A.
A Zuzia, ja, ja i Zuzia już mamy.
No to, no to Zuzia, y, Julia znaczy do tablicy.
Tak. A myślę, że to będzie...
Brawo!
Tak!
Proszę bardzo, każdy z was dostaje karteczkę i teraz może na koniec y, tutaj może włączymy coś dla was.
Jej!
Jej! Czekaj, czekaj chwilę.
Ha- Halo? Halo? O co chodzi?
Ej, proszę pana, szybko musi pan wrócić do swojej pracy.
Dlaczego?
Bo jakby nie do pracy, ale nasz szef zginął.
Jak szef zaginął?
Zaginął, ale i jakby zaginął i go nie ma nigdzie. Szukaliśmy go wszędzie, policja go w tym czasie sz- szuka.
Jak to jest w ogóle możliwe? Przy... Dzisiaj jeszcze był, jeszcze z nim byłem na rozmowie o pracy.
Nie, bo słyszałem, słyszałem, że ktoś go porwał, tak, tak i na razie go zabrali do, jak, do jakiejś mm, miejscowości.
No to niedobrze. To idę szybko po powiadomić Brianka, może on o, o czym, o, e, wiesz, coś o tym wie.
Dobra, przypominam, możesz być obok już policji.
Dobrze, nara.
Nara!
Trzym się. Dobra, słuchajcie, ja już idę do Brianka, bo naprawdę to jest poważna sprawa. Brianek, Brianek!
No, co tam?
No bo ponoć mój szef zaginął i podejrzewają porwanie. Może wiesz coś o tym?
Wiem, wiem, na telewizji jest!
Że co?
No zobacz, tutaj, że go zabrali!
Porwanie, o nie, ale tak w ogóle to chodź może do sąsiadów, przemyślimy sobie tą sprawę, widzom jeszcze pokażemy naszych sąsiadów, bo jeszcze nie pokazywaliśmy, a naprawdę są mili, więc idziemy do nich.
Ale to chodź na samą górę i porozmawiamy prywatnie.
Słucham?
Chodź na samą górę i porozmawiamy prywatnie.
Dobrze.
No. No.
No co?
No.
Brajanek.
Musisz, musisz, musisz się wyciszyć.
Cześć sąsiedzi! Rozpalamy tutaj grilla.
Cześć, cześć Zuzia, cześć!
Dobra.
Brajanek, ty się...
Cześć.
No... To zaraz będzie gotowe. Ja tutaj jeszcze tylko to obrócę.
Okej.
Ty z Karoliną tutaj róbcie grilla, a ja pójdę z Zuzią się pokąpać.
Hop. Dobrze.
Okej, to idźcie.
A
Ja mam lepcie u mnie w pokoju, poczekaj, zaraz przyniosę.
Słuchajcie widzowie, nie daje mi ta sprawa spokoju. Ogólnie widzowie, jeżeli chcecie dokończenie tego sezonu, jak, czy, czy szefa znajdziemy, czy będzie coś jeszcze z szefem, czy w ogóle się odnajdzie, czy może zginął, dowiecie się już w następnym odcinku. Nara!
Nara!
Nara!